O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną piękną partię z roku tysiąc dziewięćset trzeciego. Odległe czasy, proszę Państwa, Karol Schlechter oraz Siegbert Tarrasch. Siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoń. Mam nadzieję, że zamknęliście garaż. Wiem, wiem, suche, suche, no ale wiadomo. Tak to bywa. U mnie jest sucho, pranie wyschło sąsiadom na balkonie. Moi drodzy, D cztery, skoczek F sześć, żeby nie wpuścić piona na E cztery. Tą samą rolę pełni chociażby i pion D pięć, żeby E cztery trzymać pod kontrolą. No to C cztery. D sześć w tym miejscu, skoczek C trzy, planowany jest prawdopodobnie E cztery, a spodziewamy się obrony królewsko-indyjskiej prawdopodobnie. Tutaj mała e, niespodzianka, skoczek B D siedem, E cztery do centrum i E pięć, kontratak do tego, że centrum, moi drodzy, jest to obrona indyjska. No, stare, dobre debiuty, moi drodzy, nie było was, <laughs> nas na świecie. Jeszcze skoczek F trzy, goniec C siedem w tym momencie, no i wiadomo, rozwijamy figury, nie ma co się modlić, krótkie roszady po obu stronach, C sześć, trzymamy pole D pięć, tym samym hetman gdzieś może wejść do gry. H trzy przed rozwojem gońca, żeby nie było napadów, stopujące H trzy, żeby też furtka królowi się mogła przydać w przyszłości, odrobina tlenu nie zaszkodzi. Hetman C siedem aktywnie na e, linii C. Goniec w tym momencie E trzy, wszystkie lekkie figury, moi drodzy, rozwinięte, wieża osiem, wieża jeden. Można by było zagrać tu skok H cztery, uwolnienie potencjału pionka z F, tym samym skok szuka swoich szans na F pięć. G sześć troszeczkę osłabia czarne pola, to oczywiście pewnie brał pod uwagę gracz grający bierkami koloru czarnego, tu jednak skoczek F osiem, goniec patrzy. No i co, ten skoczek zostaje na bandzie tutaj? <laughs> Odsiedzi cały wyrok pod jedną celą, czy będzie miał przerzutki? No skoczek F pięć, moi drodzy, wchodzi do gry. Czarne uznały, że nie będą tolerować tego bedlaka na F pięć. No pion stoi, grabi przestrzeń, co prawda są to zdwojone piony, troszeczkę zrujnowana struktura i przymknięty goniec, ale to się może zmienić. Wieża A D, hetman stoi na jednej linii z wrogą wieżą, dlatego też D pięć. Upewniamy się, że ta linia się za szybko nie otworzy. Można by było zabić, ale wtedy wieża podchodzi pod hetmana, czyli analogicznie my mamy coś z tego jako białe. Tu na spokojnie A sześć trzymamy pole, moi drodzy, pod kontrolą w razie bicia bicia, żeby skoczek nie mógł napaść. Wieża na C jeden mimo wszystko, to są linie, które być może się otworzą. No i poprawianie skoczka, który idzie, moi drodzy, na C pięć. Typowy plan w tego typu strukturach w obronie królewsko-indyjskiej. Również skoczek często staje na C pięć, żeby trzymać mocny grip na punktach centralnych. No i teraz pytanie, gdzie grać? Wyjść z jakim planem? Jak to ugryźć strategicznie? No, jest taka ogólnie zasada przyjęta, że pionów spod własnego króla się nie pcha bez powodu. Tutaj wszystko stoi, białe chcą atakować na królewskim, więc łamią tę zasadę. Są oczywiście wyjątki G cztery z planem G pięć. No, H sześć było rzekomo pożądane. Tutaj skoczek, moi drodzy, idzie na C pięć, znaczy H sześć.
No H sześć można było zagrać, H sześć też będzie można zagrać później. Skoczek idzie na C pięć, w razie G pięć skoczek może z F udać się na D siedem, ale atak jest dosyć niebezpieczny. Hetman później może zechcieć po wykopaniu skoczka, otworzeniu przekątnej zechcieć przyjść na H pięć. Ja taki nieprzyjemny. Chcielibyśmy skop-, skopać, <laughs> kopnąć, przekopać skoczka stąd, ale szkoda gońca, więc goniec B jeden utrzymujący swoją siłę na diagonali. No i A pięć, żeby nie było B cztery. Też typowy plan, kiedy skoczek stoi na C siedem. Zgodzę się, że można to wziąć, ale ogólnie jest taka zasada, że jak oddajemy gońca za skoczka, to musimy mieć z tego chociaż jakiś mini atucik, coś z tego musimy mieć. Czy to coś nam daje? No rujnujemy strukturę, oczywiście to jest cały czas opcja, ale ten goniec być może się przyda. Król H jeden, robimy miejsce dla wieży, żeby ustawić ją na linii z wrogim królem. Skoczek F D siedem, żeby już pod tempa, moi drodzy, nie podchodzić. Idzie oczywiście wcześniej planowane G pięć. I tu nie najlepsza reakcja ze strony, ze strony czarnych. Rzekomo należało zagrać G sześć, nawet E cztery. Stockfish się chwalił. F sześć poszło w partii w nadziei, że być może to zostanie wybite. Strzał, strzał, wieża na G, król na H osiem. No i się wszystko trzyma, gra i buczy. Oczywiście biały jest lepszy, ale ciut. Tu jednak H cztery na spokojnie. Goniec F osiem, wieża G jeden, goniec E siedem. No, <laughs> pokazuje tutaj tak naprawdę gracz bierkami koloru czarnego, że no nie wie, co ma do końca począć, stoi w miejscu i mówi show me what you got, jedziesz. Jedziesz, Schlechter. No to Schlechter mówi, zaraz cię wyszlechtam i gra hetmanem na H pięć. No, ambitnie, ambitnie, być może takie możliwości się pojawią. Punkt H siedem może być na celowniku, później jakieś saknięcia, wiecie jak jest. Skoczek F osiem, czyli jakby tutaj straty temp, straty temp, te figury do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Wieża G trzy, czasu białe nie tracą, jak widzicie, różnica w wykorzystywaniu swoich tur, czyli temp. I w tym momencie punkt F sześć jest takim gorącym ziemniakiem, dlatego też wieża osiem, żeby hetman przyszedł na D siedem i żeby to było wsparte dodatkowo. <clears throat> No i tu moglibyśmy uznać, że wieża z C na G jest ruchem jak najbardziej dobrym, pożądanym, jest w porządku. Tu jednak biały gra co innego. Biały teraz decyduje się na wyłączenie skoczka, który jest chyba jedyną aktywną figurą tak naprawdę w obozie czarnych, no bo tak to wygląda to <laughs> srogo, srogo. Wygląda to źle. Zobaczcie na tego gońca, jaki smuteczek bije z jego oczu. Ojej. Zabicie. I co? Bęk? Czy to? To są ruchy dobre. Ale chodziło o to, żeby otworzyć linię D, a tym samym naciskać na obrońcę pola F sześć, pchając D pięć, yy, przepraszam, D sześć, z D pięć na D sześć, to miałem na myśli. A tak, widełki oczywiście to można wziąć. Pytanie czym? W partii poszło hetman bije D sześć, żeby goniec odbił, znaczy jakby gdyby goniec odbił, no to F sześć traci obrońcę i hop, to związanie przepchnięcia nie ratują, ajajaj, dlatego też hetman zabił. No ale to podchodzi pod tempa typu skoczek, moi drodzy, cztery, czyli tak źle i tak niedobrze, goniec bije, lipa, hetman bije, podchodzi pod tempo, czyli też jakby troszeczkę nie najlepiej. No ale hetman wrócił sobie na D osiem, no i F sześć jest broniony. Wielokrotnie. No, Jest i nie jest. Hetman źle stoi, on tutaj nie ustoi na, moi drodzy, linii D, bo wchodzi wieża D jeden i w tym momencie czarne poddają partię. Jak to? Dlaczego? No, poddają partię, no bo tak naprawdę albo trzeba odejść hetmanem, albo się przesłonić. Jeżeli przesłona, skoczek w tym momencie na D siedem, to można nawet pokusić się o oddanie jakości, zabicie na F sześć, bić do końca nie można. Tu nie można, bo związania, a tu nie można, bo widełki z tytułu właśnie tego, że związania. Proszę Państwa, pozycja się sypie. A jeżeli hetman zechciałby na przykład odejść chociażby na C osiem, no to znowu F sześć jest na celowniku, idzie G F. Jeśli goniec bije, to mamy strzał z widełkami, cierpi tu, cierpi tam. Pokażę Wam ciekawego mata. Po król H osiem w tym momencie, bo bić nie można oczywiście, nie bierzemy wieży, tylko <laughs> tłuczemy na G siedem, proszę Państwa. Grożą nieprzyjemności, grożą nieprzyjemności. Jeżeli król by wziął, to możemy oddać kolejną figurę, czyli skoczek leci, hetman G pięć po król F siedem, szach, mat na G siedem, ale atak, ale pograł, no powiedzcie szczerze, robi wrażenie. Ruszył pionami spod króla bezpardonowo, wszystko stało, czekało, a tutaj trwał atak. No pion okazuje się F pięć, mocno trzymał pozycję, nie pozwalał jakby na G sześć, fiksował całą tą strukturę, tę strukturę. Gdzie był kontratak czarnych? Nikt nie wie, do dziś, do dziś są ponoć ludzie, którzy szukają kontrataku białych, przepraszam, kontrataku czarnych w tej partii. Trwają poszukiwania, nawet grupy się porobiły na fejsie, gdzieś tam na innych mediach społecznościowych. Gdzie był kontratak Tarasza? Uff, tego nie wie nikt. Ponoć gdzieś był. No dobra, myślę, że tyle słowem podsumowania. Dziękuję za uwagę i co? Udanego weekendu życzę, trzymajcie się, pozdrawiam.